Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku naszego samorządowego cyklu Poznajmy się Gdańskiej Okręgowej Izby Radców Prawnych. I bardzo się cieszę, że gościnią dzisiejszego odcinka jest mecenas, radczyni prawna Anna Kluczek-Kollár. Anna jest wicedziekanką i pełni bardzo ważne i ciekawe funkcje, o których mam nadzieję, że sama opowie, ponieważ kiedy ja próbowałam to zrobić, to okazało się, że jest to tyle funkcji, tyle zadań, tyle doświadczenia, że myślę, że pani mecenas najlepiej zrobi, kiedy opowie o tym sama. Aniu, co takiego w tym samorządzie radców prawnych najbardziej Ciebie emocjonuje, co Ci się najbardziej podoba i jaka była ta Twoja ścieżka, którą przeszłaś?
Szanowni Państwo, droga w samorządzie jest zawsze długa, wyboista, czasem wyboista.
Czasem wyboista, tak.
Niemniej jednak jest bardzo ciekawa, emocjonująca. Wszystkich zachęcam do tego, żeby się z tym zmierzyć. Ja zaczynałam już dosyć dawno, natomiast dzisiaj, kiedy można powiedzieć, że dojrzałam do tego, żeby, żeby zajmować się tym, czym się zajmuję, czyli wykonywaniem zawodu, mogę powiedzieć, że to moje doświadczenie mi w tym pomaga. To się skumulowało i ja to dzisiaj, ja to dzisiaj robię z radością. To nie są tematy, które może porywające, to nie jest organizacja konferencji czy jakichś wydarzeń. Ja zajmuję się etyką, wykonywaniem zawodu radcy prawnego, czyli
Czyli, Aniu, czyli po prostu mimo, że masz tyle funkcji, bo jesteś i wicedziekanką, jesteś w prezydium rady, podejmujesz y, y, uchwały między innymi, które decydują o naszych finansach, to jednak najbardziej Cię ciągnie w kierunku właśnie etyki i wykonywania zawodu.
tak, tak, dzisiaj tak, z, wspólnie w zespole podjęliśmy taką decyzję, że ja się tym będę zajmować. Jestem, jestem bardzo zadowolona, że tak wyszło. I muszę powiedzieć, że to jest naprawdę, naprawdę ciekawa sprawa, ponieważ ja dotykam tych y, najmniejszych spraw, które mogą wydarzyć się radcy prawnemu, temu, co w jego wykonywaniu zawodu, kiedy, kiedy on de facto, kiedy w jego głowie rodzą się pytania, co może zrobić, a czego nie może zrobić.
A właśnie, a mają radcy prawni takie etyczne zagwozdki, problemy i zastanawiają się, jak postąpić?
Tak, tak. Mają ich bardzo wiele. Zastanawiają się, jak postąpić w kwestiach dotyczących etyki przy reklamowaniu się chociażby. Mają pytania dotyczące, dotyczące swoich rozliczeń, na przykład w sprawach z urzędu. Mają pytania dotyczące podatków nawet, tak, zdarzają się.
Mhm.
Oczywiście my odpowiadamy w ramach naszych możliwości.
Ale to jest tak, że jeżeli ktoś faktycznie, radca prawny, ma taki problem etyczny, to co on właściwie powinien zrobić? On się może zwrócić do ciebie, do komisji, do, do kogo on właściwie może napisać?
Taki radca prawny przede wszystkim powinien skontaktować się z Izbą, ale on kontaktuje się z Izbą na piśmie, może też zadzwonić, tak, wszystkie dane kontaktowe dostępne są na naszej stronie internetowej i tam dowie się, Po tym, kiedy ten kontakt nastąpi, my po prostu staramy się, czy też w formie właśnie pisemnej, czy w formie właśnie rozmowy bezpośredniej, bo czasami ta rozmowa jest bardzo potrzebna, tak?
Mhm.
Staramy się wyjaśnić właśnie, w jaki sposób on powinien postąpić. I też ja, ja uważam, że to jest bardzo pomocne dla takich radców, tak? Bo czasami widzę, że dla niektórych rozmowa jest tym rozwiązującym problem yy, wydarzeniem, a dla niektórych ważne jest to, żeby go dostać na piśmie, żeby się ktoś podpisał, więc
Ale też to ty, czy ty jesteś tą osobą, która właśnie udziela tych informacji albo na przykład podpisuje się pod tymi opiniami?
yy, ja jestem, ja jestem na styku, tak? Ja filtruję te wiadomości.
Mhm.
Oczywiście też odpowiadam na te trudniejsze kwestie, natomiast w Izbie działa też komisja do spraw etyki i wykonywania zawodu radcy prawnego.
Mhm.
I ta komisja również służy nam yy, i członkowie tej komisji służą nam do tego, żeby po prostu, jak, żeby ten nasz korpus yy, taki merytoryczny był naprawdę dobrze wyposażony i żebyśmy dobrze odpowiadali na te pytania. Mamy do dyspo- ja jeszcze tylko dopowiem, <laughs> że mamy do dyspozycji również oczywiście bazę orzeczeń, czy to też, czy orzeczeń, bazę orzeczeń sądu dyscyplinarnego.
I teraz, i teraz, aha.
Mamy również opinię Komisji Etyki z Krajowej Izby Radców Prawnych i na tym się też opieramy.
Mhm. Mhm. Czyli to są, czyli to są materiały, które jakby już można wejść na stronę i sobie po prostu, jeżeli mamy jakieś pytanie, zagadnienie, nie wiemy jak postąpić w sytuacji jak zgodnie z kodeksem etyki, to możemy po prostu wejść na stronę naszej izby albo na stronę Krajowej Izby Radców Prawnych i tam te stanowiska też będą.
Tak. Tak. Mhm. Tak, będą i też oczywiście anonimizujemy orzeczenia sądu dyscyplinarnego i z tego też również można czerpać wiedzę.
Mhm.
Wszystkich zachęcam.
Komisja Etyki, w której jest kilka osób, jest takim organem, który daje niesamowite wsparcie właśnie w kontekście etyki. Powiedz, w czym jeszcze pomaga, czym się zajmują członkowie komisji i jak to wszystko wygląda od kuchni?
Wiele pytań radców prawnych pojawia się w kontekście nieodpłatnej pomocy prawnej i również w kontekście bardzo ważnego tematu, jaką jest pomoc prawna z urzędu. To jest tak.
Czyli to jest to, to, ta nieodpłatna pomoc, którą radcy prawni, radcowie prawni świadczą dla innych osób, że oni świadczą tą nieodpłatną pomoc.
Tak, tak. To są jakby dwie, dwie instytucje, nieodpłatna pomoc prawna w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej, a druga kwestia związana z pomocą prawną z urzędu.
Mhm.
I ta pomoc prawna z urzędu, bo to jest taka, można powiedzieć, na, główna rzecz, którą, którą my robimy, pro, którą my robimy y, otrzymując wynagrodzenie od, y, od Skarbu Państwa.
Mhm.
Tam pojawia się wiele pytań, wiele nieścisłości, wiele różnego rodzaju, y, wiele różnego rodzaju zagadnień.
Zagadnień. I rozumiem, i rozumiem, że ta komisja jakby pomaga to wszystko rozwiązywać w sytuacji, gdy pojawiają się wątpliwości od radców prawnych.
Tak, tak. Tak, tak. My tutaj pracujemy w zespole. To trzeba powiedzieć, samorząd to jest miejsce, gdzie się pracuje w zespole. To nie jest, to nie jest tak, że ja sama to wszystko robię.
Mhm. Mhm.
Ja bym tego nie była w stanie sama zrobić, tak?
A mnie, a mnie ciekawi właśnie jeszcze taka rzecz a propos tych zagadnień z, z etyki, że Bo tak, nasza O I R P ma swoją komisję do spraw etyki.
<laughs>
Jest, są osoby, które w ten, orzekają w, w krajówce, tak już mówiąc potocznie.
Mhm.
Każda y, okręgowa izba radców prawnych no, też ma swo, y, swoich przedstawicieli od etyki. Jak to wszystko pogodzić? Skąd my mamy wiedzieć, że przecież domyślam się, że to są różne stanowiska, różne opinie, to też się zmienia, świat wokół nas się zmienia, też interpretacje tych postanowień kodeksu etyki się zmieniają. Jak sobie z tym radzicie?
Przede wszystkim, tak jak powiedziałam, samorząd to jest jakaś grupa osób, tak?
Mhm.
Jest bardzo, jest, my oprócz Rady Okręgowej Izby Radców Prawnych mamy też cały pion dyscyplinarny. Ten pion dyscyplinarny to jest rzecznik dyscyplinarny, w chwili obecnej rzeczniczka dyscyplinarna. Mamy też zastępców, zastępczynie i tego rzecznika i również mamy sąd dyscyplinarny.
Mhm.
I tam jest kilkunastu sędziów z przewodniczącą sądu dyscyplinarnego i z zastępcą przewodniczącej.
Mhm.
I ten cały pion dyscyplinarny, z którym ja współpracuję, bo oczywiście ja na niego, ja go nie nadzoruję jako wicedziekanka, ale z którym współpracuję, on pracuje właśnie na to, my się konsultujemy, rozmawiamy, oczywiście z zachowaniem zasad wszelkiej poufności i staramy się wypracowywać taką jednolitość w tym postępowaniu, w tym radzeniu, w tym orzecze-, w tych orzeczeniach, które, które się pojawiają.
Mhm. Mhm. To jest, to jest właśnie, ja chciałam, właśnie chciałam o to zapytać, czy ta jednolitość, ona przybiera formę orzeczeń, decyzji, jak to wygląda?
To nie jest tak, że my wypracujemy jakieś interpretacje, tak? Przede wszystkim my rozmawiamy dużo o przypadkach, które się pojawiają i na tej podstawie tworzymy później to, co możemy tworzyć, czyli czy to są, bo to mówimy o orzecznictwie sądu dyscyplinarnego, tak?
Okej. Mhm.
I tam, tam się tworzy te, można powiedzieć, ta nasza, ta nasza jurysprudencja. I oczywiście mamy też orzecznictwo z całego kraju, tak? My też bierzemy z tego przykład i staramy się, żeby to, żeby to było też na jednolite w całym, w całym kraju, a nie tylko, i, i dlatego też sięgamy po orzecznictwo Krajowej Izby Radców Prawnych.
Mhm. Czyli ua- Czyli chodzi o to, żeby jednym słowem ułatwić radcom prawnym odpowiedzi na ich pytania, kiedy pojawiają się właśnie te wątpliwości natury etycznej.
Tak, tak, dokładnie tak to właśnie wygląda.
Ania, mówi, mówiłyśmy sporo o Komisji Etyki, natomiast w naszej Okręgowej Izbie Radców Prawnych jest więcej tych komisji, chyba kilkanaście z tego, co naliczyłam ostatnio, i niektóre mają przewodniczących, naszych kolegów radców prawnych, a niektóre komisje mają nasze koleżanki przewodniczące. I powiedz mi, bo jestem ciekawa, jak to się rozkłada? To znaczy, czy rzeczywiście w naszym samorządzie daje się zaobserwować taki trend, że no, że kobiety chciałyby właśnie być na tych stanowiskach, czy przewodniczącej komisji, czy w radzie, czy właśnie jako wicedziekanki. Jak, jak to oceniasz?
Ja muszę powiedzieć, że jestem zadowolona z tych statystyk izbowych naszych.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze, tak, bo nie w każdej tej statystyce mamy, powiedzmy, jakiś parytet zachowany.
Mhm.
Natomiast ja mogę podsumować tak, że co do zasady radców prawnych już jest więcej kobiet. Czyli mamy więcej prawniczek niż prawników.
Mhm. A to jest w całej Polsce, czy u nas w naszej izbie?
Tak mówię w skali, w skali całej, całej Polski.
Okej.
Ja niestety statystyk w naszej izbie nie znam, jeżeli chodzi o, o, o radców i radczynie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja mogę powiedzieć, że jestem zadowolona z tego, że na pewno bardzo szeroko dzisiaj przyjmuje się już ta nazwa radczyni prawna. I, i radczyni, kiedyś jeszcze mówiło się radca, już mamy dwa, dwa takie stanowiska O P S I L u, czyli naszego Ośrodka Badań i Legislacji, który po prostu nam jakby umożliwił używanie tego tytułu już oficjalnie.
Mhm. Mhm.
I teraz, jeżeli chodzi, wracając do statystyk, statystyki wyglądają w taki sposób, że my po prostu mamy, mamy różne organy i w tych organach tutaj byśmy się skupili, tak? Mamy radę, gdzie jest dziesięć kobiet na dwudziestu czterech członków, tutaj trochę gorsza ta statystyka, ale też całkiem niezła.
Mhm. Ale blisko, blisko. Mhm.
Chociaż wygrywamy w statystyce komisyjnej, bo przewodniczo-, przewodniczących komisji mamy, mamy jedenaście komisji, ale jest więcej kobiet, tak?
Okej. Mhm. Mhm.
I, i to jest, no to jest fantastyczne, że kobiety oczywiście są, w, są na tych stanowiskach.
I też ty nie, nie jesteś jedyną wicedziekanką, dodajmy.
Nie jestem jedyną wicedziekanką, natomiast mogę, o tutaj mogę tą statystykę, trochę być niezadowolona z tej statystyki, ponieważ prezydium liczy osiem osób, prezydium rady, i mamy tutaj sześciu panów i dwie kobiety.
<laughs> Aha. Tak.
Z tym, że wśród, jeżeli chodzi o ścisłego, tak zwane ścisłe prezydium, czyli dziekan i wicedziekani, to tutaj statystyka się rozkłada pół na pół, bo mamy dziekana, wicedziekana i dwie wicedziekanki, więc
Rozumiem. A powiedz, no, no dobrze, ale bo statystyka statystyką, ale powiedz właściwie, dlaczego to jest takie ważne, żeby kobiety też e, również w samorządzie e, zajmowały właśnie takie funkcje właśnie w Radzie, żeby być przewodniczącą, wicedziekanką, dziekanką, no wcześniej e, przez dwie chyba tak kadencje wcześniej mieliśmy panią e, dziekan, tak.
panią dziekan, tak. Panią dziekan, panią dziekankę. Już muszę powiedzieć, że słyszałam, słyszałam też taką bardzo, można powiedzieć, pieszczotliwą nazwę wśród, wśród naszych pań w sekretariacie, które mówiły dziekanica.
Dziekanica, tak.
Tak, dziekanica, takie coś się pojawiało.
<laughs> Trochę jak wampirzyca się kojarzy.
<laughs> Yy, tak, ale generalnie było, natomiast nie, to, to jest oczywiście tytułem żartu, natomiast muszę powiedzieć, że, że to jest też fantastyczne, że my i na stronie internetowej jesteśmy wicedziekankami i w takiej oficjalnej, na, na wizytówkach, to wszędzie tam się pojawia.
Tak. Mhm. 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 Super.
I też muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o taką, dlaczego, dlaczego ja jestem z tego zadowolona, bo przede wszystkim kobiety generalnie rzecz biorąc Mają w sobie taką trochę nieśmiałość, można powiedzieć, do tego, żeby pełnić jakieś wysokie funkcje, wysokie stanowiska.
Mhm.
Ja je szczerze namawiam do tego, żeby tak było. Nasz samorząd jest otwarty na kobiety i chciałabym, samorząd oczywiście gdański, ja mówię tutaj, wypowiadam się za gdański samorząd.
Mhm. Czyli to jest świetna okazja, Aniu, żeby zachęcić nasze koleżanki radczynie prawne do tego, żeby angażowały się w pracę samorządu i żeby aplikowały na te stanowiska.
Tak, ja muszę powiedzieć, że bardzo gorąco zachęcam wszystkie kobiety do tego, żeby, żeby przyszły do naszego samorządu, dowiedziały się, co mogą zrobić, albo nam powiedziały, co chcą zrobić przede wszystkim i my im to ułatwimy, my im taką możliwość damy.
Mhm.
Zachęcam do tego, żeby nie bać się aspirować do tych wyższych funkcji. Mieliśmy już dziekankę, będziemy, mamy teraz dziekana. Oczywiście to nie jest żadna statystyka, żeby raz był dziekan, raz dziekan była kobieta, później tak się to troszeczkę na prze-, tak, to, tak to widać, tak to widać i to jest bardzo fajne.
Ale u nas chyba tak się to właśnie naprzemiennie układa, prawda? Tak.
Ja, ja jestem bardzo zadowolona z tego, że tak się dzieje I też jestem zadowolona z tego, że, te, że to, że tak jest, ludzie już to odbierają jako coś naturalnego, więc
Mhm. Mhm. Bar- bardzo, bardzo się cieszę, bardzo fajnie, że właśnie możemy o tym porozmawiać i też w tym odcinku. A ponieważ to jest seria Poznajmy się, taki nasz cykl naszej Okręgowej Izby Radców Prawnych, to ja chciałam Ciebie, Aniu, jeszcze zapytać o Ciebie, o Twoją drogę, o Twoje doświadczenia jako radczyni prawnej. Jesteśmy w takim, tutaj dzisiaj zaprosiliśmy Państwa do Parku Oliwskiego w, w Gdańsku. Spacerujemy sobie po ogrodzie japońskim i to jest aż, ta atmosfera aż się, aż się prosi, żeby właśnie nawiązać do Twojego prywatnego życia, czyli po prostu jak to się stało, że zostałaś radczynią prawną i właściwie dlaczego, jak ta Twoja droga wyglądała?
ja generalnie stałam się prawniczką, no nie powiem, że z przypadku, ale wybór tych studiów w ogóle był taki, że ja, ja też nie wiedziałam, co jeszcze robić.
Mhm.
Poszłam na studia, bo pochodzę też z rodziny prawniczej. Na studia prawnicze to był taki naturalny, można powiedzieć, wybór.
Mhm.
Natomiast y, egzamin radcowski, dlaczego podjęłam się w ogóle i, i przyszłam y, do samorządu radcowskiego, ponieważ ja generalnie jestem prawniczką biznesową, więc e, pomimo tego, że wiele rzeczy, rzeczy robię pro bono, to także to w swojej pracy zawodowej zajmuję się biznesem i współpracuję biznesem.
Mhm. A zdradzisz, a zdradzisz nam jakie branże? Jakie to są branże?
E, branża, głównie branża budowlana, inwestycje, przemysł, e, takie rzeczy dzisiaj to oczywiście nakładam, nakładają się na to nowe technologie, e, więc takie rzeczy, tymi rzeczami się zajmuję na co dzień. Natomiast też robię masę rzeczy pro bono i robiłam to oczywiście w samorządzie jeszcze wcześniej, czyli wspieram, udzielam porad pro bono, prowadzę fundację, należę do wielu stowarzyszeń i też udzielam się pro bono w różnego rodzaju takich, można powiedzieć, organach doradczych tutaj w Trójmieście, więc ja...
Ja, ja, ja przyznaję, że jestem zawsze pod wrażeniem ilości projektów, które ty prowadzisz, w które jesteś zaangażowana, w których uczestniczysz, w których doradzasz. Po prostu mm, ciężko mi jest to w ogóle ogarnąć, jak ty sobie z tym radzisz, jak ty tym zarządzasz. Masz przecież rodzinę jeszcze, <laughs> którą, e, której też poświęcasz czas. Czy to jest w ogóle możliwe dzisiaj, żeby to wszystko pogodzić?
Czy ja bym tego tak nie, znaczy ja bym tego tak nie przedstawiała, no ja, bo to jest też, ja nie jestem robotem, terminatorką też nie jestem, więc generalnie robię tyle, ile mogę zmieścić w tym dwudziestoczterogodzinnym rytmie dnia.
Mhm.
Też muszę mieć czas na sen, muszę mieć czas na odpoczynek, na moją rodzinę.
No właśnie.
Dzisiaj mój syn nas kręci, <laughs> więc,
Dziękujemy bardzo Mikołajowi za pomoc w nagraniu odcinka.
więc, więc staram się, staram się po prostu to mieścić i staram się dobierać tak mój, tyle moich czynności i tyle moich zajęć, żeby one się w tym dwudziestoczterogodzinnym dniu mieściły. Nigdy nie, nie, nie myślę o sobie tak, że ja robię ileś tam rzeczy jednocześnie, bo ja nie robię ileś, iluś rzeczy jednocześnie.
Mhm. Czyli, czyli jakby jest to do pogodzenia, czyli możemy tutaj śmiało i z pełną odpowiedzialnością zachęcić wszystkich też do pracy w samorządzie, że nie jest to przeszkodą do realizacji swoich zawodowych obowiązków, nie oznacza to wcale, że tutaj będziemy rezygnować z czegoś, tylko jest to dodatkowy, taki można powiedzieć, bonus trochę, bo przecież coś z tego też i ty musisz dla siebie mieć, że, że w tym samorządzie działasz i to od wielu, wielu lat.
Oczywiście. Tak, znaczy przede wszystkim y, ja zaczęłam od satysfakcji, bo ja zadziałałam w samorządzie wiele lat na początku po prostu pro bono.
Mhm. Mhm. Podobało ci się to?
I podobało mi się to, tak?
Mhm.
Zaczynałam od sportu, tak jak prezenterzy w telewizji. Ja zaczynałam od sportu, organizowałam różnego rodzaju raj- rajdy sportowe.
A dodajmy, że sport jest ci bliski, bo w, w social mediach można cię znaleźć jako Ankę Kolarkę, bo ty jeździsz na rowerze i pewnie nie tylko na rowerze, masz też pewnie pływasz, tak?
<laughs> Jest, tak. Tak, tak. Yy, Robię różne, ale generalnie rower to jest takie coś, co mnie...
Aha.
Ja, ja mogę porównać kolarstwo długodystansowe do, do pracy w samorządzie, bo ja rzeczywiście, rzeczywiście yy, już różne rzeczy w samorządzie robiłam, natomiast, yy, natomiast tam praca taka właśnie na początku przy sporcie czy przy rekreacji, yy, którą robiłam na początku, nadawała mi dużo satysfakcji.
Aha. Okej.
Wiele też spraw, wiele też swojego czasu poświęcałam właśnie na sprawy pro bono, edukacji prawnej i to mi też dało, tak jak na początku, ja może teraz nawiążę już do tego, co powiedziałyśmy na początku, to mi dało taki, można powiedzieć, wsad do tego, żeby dzisiaj zająć się właśnie już bardziej poważnymi, można powiedzieć, sprawami, czyli wykonywaniem <laughs> zawodu nie tylko radcy prawnego.
Mhm. Tak, bo to, no to jest takie, tak, to jest taka korona, nie?
Tak, tak mi się wydaje, tak.
Powiedzmy tego, tego, czym tutaj można pomóc radcom prawnych. Także sami Państwo widzicie na przykładzie naszej wicedziekanki, mecenas Anny Kluczek-Kollár, że te obowiązki, mecenaski, o, przepraszam, mecenaski, że da się to po-, połączyć i gorąco Państwa zachęcamy do tego, żeby Angażować się czy w zadania samorządu, ale też żeby brać udział w różnych inicjatywach, wyjazdach, szkoleniach, które są dla Państwa jako radców prawnych organizowane.
Mecenaski. Mecenaski, tak.
A jeśli macie Państwo pytania związane z zagadnieniami etyki, bardzo prosimy, aby pisać do nas na maila i będziemy w Komisji Etyki rozpatrywać te zagadnienia w taki sposób, żeby Państwu jak najlepiej pomóc. Aniu, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę w pięknym otoczeniu. Bardzo Ci gratuluję i tak jak mówię, ja jestem niezmiennie pod wrażeniem tych zadań, które robisz. A Państwa zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu Poznajmy się.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.
Zachęcamy.
I dzisiaj gościnią odcinka jest mecenas Anna Kluczek-Kollár.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Anna Kluczek-Kollár we własnej osobie.
Tak. I teraz może było widać to.
Tu. Tu możemy iść, tam.
Czekaj, najpierw zrzucimy rzeczy tutaj.
Na tle tych
Mikołaj, musisz nas tak nagrywać, żeby coś było w tle widać. Ładnego.